Hej, siemaneczko, ja nazywam się Anton, witam was w newsach na kanale AntonLite. Ten materiał dotyczy oczywiście nowych informacji o Farming Simulator 22. Dzisiaj został opublikowany kolejny, ósmy podcast Farming Simulator, który publikowany jest mniej więcej co 2 tygodnie. Tym razem jednak podcast został opublikowany tydzień po ostatnim, z racji tego, że w ostatnim okresie było po prostu bardzo dużo rzeczy, czyli CGI do Farming Simulator 22. W związku z tym jest wiele pytań. W dzisiejszym podcaście brali udział menadżer społeczności Lars oraz koordynator społeczności Chris aka Chucky. Pierwszym tematem oczywiście był CGI trailer opublikowany 22 czerwca. Lars podkreślił, że był to trailer, uwaga, który pokazywał pewną historię i różnił się od poprzednich. To znaczy, trailery do poprzednich Farming Simulatorów skupiały się na tym, aby pokazywać, co zobaczymy w nadchodzącym FS-ie. Natomiast zapowiedź do Farming Simulator 22 to przede wszystkim pewna historia. Oczywiście zwiastun, w którym przewijają się pewne elementy, które zobaczymy również w Farming Simulator 22. Następnym tematem była data premiery Farming Simulator 22, czyli 22 listopada tego roku. Z punktu widzenia deweloperów bardzo dobry okres na wydawanie gry, na miesiąc przed Bożym Narodzeniem, kiedy pogoda już jest no raczej zła. 22 dzień listopada dla wielu był oczywisty z racji tego, że Farming Simulator 19 został wydany 19. Obaj panowie zastanawiali się, jaka będzie sytuacja z Farming Simulator 35. Lars wspomniał, że tak naprawdę o dacie wydania w pierwszej kolejności decyduje cały proces deweloperski. Natomiast już później, jeżeli to wszystko jest ogarnięte, może być taka sytuacja jak w tym roku, że opcjonalnie były różne daty rozpatrywane i najlepiej wypadałoby, aby tą grę opublikować 22 dnia listopada. W następnym temacie była mowa o zwiastunie, ponieważ po jego publikacji zaczęły się troszeczkę przesadzone pytania. Lars chciał zwrócić na to uwagę, że jest to tylko i wyłącznie CGI trailer, a grafika nie jest z gry, rzeczy pokazane w zapowiedzi niekoniecznie muszą być w grze. Ten trailer to bardziej historia, a nie pokaz. Tak więc w grze nie będziemy mogli grać postacią małej dziewczynki. Obaj zresztą panowie zauważyli, że bohaterka trailera nie jest aż taka mała tak naprawdę. Oczywiście będziemy mogli kustomizować swój wygląd, ale na razie nie będziemy mogli grać postacią dziecka.
Nie będzie żadnych smartfonów w grze, które pojawiły się na CGI, tak więc Lars jeszcze raz podkreślił i wspomniał, że CGI trailer nie musi być odzwierciedleniem tego, co znajdziemy w grze. Wyjątek stanowią tutaj maszyny, które pokazały się w zwiastunie. I tak, ciężarówki Mack, które pokazały się w zapowiedzi, będą w Farming Simulator 22. To samo dotyczy się nowych upraw. Winorośl, oliwki i sorgo oraz kombajnów do zbioru winogron i oliwek, które według Larsa wyglądem przypominają statki kosmiczne. Na podcaście wspomniano o tym, że Giants poszukuje nowego community koordynatora w Chicago, o czym rozmawiać będą chyba najprawdopodobniej w następnym tygodniu. Preordery, czyli przedsprzedaż, to kolejny temat. Chucky wspomniał, że mamy dwie wersje gry, czyli standardową i kolekcjonerską. Standardowa wersja dostępna jest już w przedsprzedaży w opcji cyfrowej. Jest również bonus w postaci Claas Saddle Track Pack. Dla osób, które zdecydują się na preorder, powinna być już na Steam, ale z tym różnie bywa, ponieważ w momencie, kiedy panowie nagrywali ten podcast, była taka sytuacja, że przez 10 minut nie można było kupić gry na Steamie. Jeżeli chodzi o wersje pudełkowe, to w tej sytuacji musimy skontaktować się z lokalnymi sprzedawcami. Jest mnóstwo sprzedawców, z którymi Giants współpracuje. Nie jest w stanie stwierdzić, którzy z nich rozpoczęli już przedsprzedaż, a którzy jeszcze tego nie zrobili. Giants jako wydawca może powiedzieć sprzedawcom, od kiedy mogą zacząć sprzedawać, ale to nie oznacza, że wszyscy sprzedawcy rozpoczęli albo rozpoczną niedługo przedsprzedaż. Na przykład w przypadku Steam zajęło to około 3 dni. Jeżeli chodzi o wersję kolekcjonerską, która jest następnym tematem, to tutaj Lars podkreślał, że w przypadku Farming Simulator 22 będzie to wersja mocno limitowana. Nie tak jak w przypadku poprzednich FS-ów, które było łatwo nabyć. Od Farming Simulator 22 Giants jest również wydawcą gry i będą zmiany w podejściu do wersji kolekcjonerskiej, która powinna być bardziej limitowana. Od siebie wspomnę i dorzucę, że jeżeli chodzi o wersję kolekcjonerską, to w przypadku Farming Simulator 19 nie ma żadnego problemu, aby w tym momencie, czyli 3 lata, prawie 3 lata po premierze tej gry, nabyć taką wersję kolekcjonerską. Tych wersji kolekcjonerskiej jest mnóstwo. Oczywiście one są troszeczkę droższe niż kiedyś były, ale nie ma problemu, aby ją nabyć. Na koniec podcastu panowie wspomnieli oczywiście o tym, że dużo informacji dotyczących Farming Simulator 22 będzie związane z FarmConem, który odbędzie się już niedługo w lipcu, tak więc o wiele więcej informacji zostanie też opublikowanych. Jeżeli mamy jakieś pytania, to powinniśmy zgłaszać bezpośrednio do Czakiego albo do Larsa. Pytania takiej natury ogólnej, nie takie aż szczegółowe, nie mogą być chyba w tym momencie publikowane odpowiedzi na tego typu rzeczy, ale takie generalne, ogólne pytania o takie ogólne rzeczy są jak najbardziej wskazane i zresztą panowie oczekują, że takie pytania będą kierowane właśnie pod ich kierunkiem. Dobra, to wszystko, jeżeli chodzi o podcast numer 8. Rzeczywiście przesłanie jest tego typu, nie wyciągajcie zbyt wiele informacji, dziwnych informacji. CGI, ten CGI, to tak jak Lars mówił, tylko i wyłącznie historia, znaczy przede wszystkim historia, pewne elementy na pewno się znajdą w Farming Simulator 22, ale nie oznacza to, że wszystko, co tam widzieliśmy, będzie w Farming Simulator 22. W sumie podejrzewam, że ten podcast został zrobiony po to i tylko i wyłącznie, żeby ostudzić zapędy co niektórych, bo rzeczywiście w ostatnim czasie mnóstwo dosyć ciekawych teorii, nawet spiskowych już zaczynamy widzieć na YouTubie. No one są nośne, ale tutaj trzeba troszeczkę ostudzić było te zapędy, dlatego ten dodatkowy materiał. Jeżeli ten materiał Wam się spodobał, to oczywiście proszę łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście mojego drugiego kanału, czyli AntonLite, no to oczywiście proszę o subskrypcję z dzwoneczkiem. W tym materiale to wszystko. Pozdrawiam.